Co tam zrobiłaś?
I nagrywamy. Dzień dobry moi drodzy, witajcie, witajcie, witajcie drodzy widzowie kanału Archeolog w Szpilkach Kasia HEELS Kasia. I dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Oczywiście w nagraniu <clears throat> towarzyszy mój wielki przyjaciel, przyjaciel kanału, pan doktor Jacek Pierzak. I dzisiaj przygotowaliśmy dla Was niespodziankę. Mianowicie, jak zapewne zauważyliście, na kanale od jakiegoś czasu trwa seria filmów związanych z zamkami, czyli tak zwana seria zamkowa, jak ją nazwaliśmy. No w związku z tym, że filmy te mm, cieszą się bardzo dużą oglądalnością i rzeczywiście jak na tak skromny kanał, malutki jak mój, rzeczywiście te filmy Wam się bardzo y, podobają. Mamy wiernych widzów, mamy widzów, których bardzo cenimy, bo często są to widzowie stali, którzy komentują w sposób konkretny, merytoryczny, zadajecie fajne pytania. Dlatego chcieliśmy dla Was przygotować pewną niespodziankę i w związku z tym ogłaszamy tak zwany konkurs zamkowy. Konkurs zamkowy przede wszystkim kierowany do właśnie stałych widzów. Zaraz Wam opowiem, jakie są warunki konkursu. Natomiast przede wszystkim, co jest najważniejsze w konkursie, mm, oczywiście nagroda. I teraz tak zwany hol z siaty. <laughs> Wyjmujemy to, co jest nagrodą. Zobaczcie, kochani, pan doktor Pierzak Wam prezentuje. Mianowicie do wygrania będzie potężna, ciężka, ale też potężna w wiedzę monografia miasta Sosnowiec. Pozycja już praktycznie niedostępna na rynku, ale dlaczego taka ważna? Gdyż w pierwszym tomie, moi drodzy, znajduje się między innymi omówienie pradziei, pradziejów, czy tam najstarszych dziejów miasta Sosnowiec, zresztą tak naprawdę i Zagłębia Dąbrowskiego, bo jest to taka szeroka publikacja. I w tej monografii, moi kochani, znajdziecie wspólny artykuł, który jest autorstwa doktora Jacka Pierzaka i mój. <laughs> Taką wygrana osoba taką monografię otrzyma od nas. Jest to pozycja bardzo wartościowa, no ale powiedzmy, że o pieniądzach nie będziemy rozmawiać, dżentelmenom nie wypada. Zatem tą monografię otrzyma jedna osoba. I co będzie ciekawe, mimo że ona jest zalaminowana, my pozwolimy sobie dołożyć do niej albo wręcz w niej zamieścić dedykację dla wybranej osoby. No, możemy położyć. A teraz, <laughs> teraz panie doktorze, Musimy na szybko wymyślać warunki konkursowe. No oczywiście, moi kochani, <clears throat> że konkurs zamkowy jest kierowany przede wszystkim do subskrybentów kanału Archeolog w Szpilkach. Pamiętajcie o tym, że twórca, czyli ja i pan doktor Pierzak też, bo ja już traktuję ten kanał, jakby był nasz, my jesteśmy w stanie zweryfikować, czy ktoś jest subskrybentem kanału, chyba że masz subskrypcję ukrytą, zatem na czas konkursu postaraj się, żeby tą, ta subskrypcja była dla mnie, dla nas widoczna. A więc warunek pierwszy, bądź subskrybentem kanału Archeolog w Szpilkach. Druga, druga ważna rzecz, oczywiście łapka do góry pod tym filmem. I jedynym warunkiem konkursowym, takim rzetelnym, wymagającym, będzie dla Was zostawienie komentarza o treści zamek. No i żeby nie było tak łatwo, <laughs> pan doktor Pierzak wymyślił dla Was pytanie konkursowe.
Drodzy Państwo, ja tu muszę troszeczkę poprawić to, co Kasia powiedziała. Nigdy w życiu bym tutaj się nie podpisywał pod jej dziełem. Także Kasia ma tych filmów już tam ponad pięćdziesiąt chyba, prawda?
Tak, chyba z pięćdziesiąt pięć.
Tak, a ja jestem tylko gościnnie ze względu na to, że akurat średniowiecznymi zamkami się zajmuję.
<laughs>
Kasia też archeologiem jest, w związku z tym no, postanowiliśmy troszkę spopularyzować również tą najpóźniejszą epokę, łącznie nawet z czasami nowożytnymi, a, a nie tylko te sprawy pradziejowe, które są no, tak.
Którymi bardziej zajmuję się ja na co dzień.
No właśnie i, i to jest taka, taka prawdziwa domena archeologów, nie? Natomiast no, od pewnego czasu również i tymi późnymi epokami się zajmujemy. Chciałem Państwu zadać pytanie ze względu na to, iż znajdujemy się w, w zamku w Będzinie, dzięki uprzejmości tutaj pani dyrektor Violetty Lisowskiej.
Za co bardzo dziękujemy.
Jemy, tak, jak najbardziej. Byłoby przyzwoicie, żeby pytanie dotyczyło zamku w Będzinie, ale wbrew pozorom ono będzie dotyczyło też również innych zamków, gdzie ten sam problem występuje. Nie wiem, może, nie, może to będzie troszkę trudne, ale, ale wydaje mi się, że no o tym tyle mówiliśmy w, na, w różnych filmach, że, że może być to taka łatwizna. Więc jak pozwolicie, to ja to pytanie zadam. Jak nazywamy zamki, które stanowią tutaj na zamku w Będzinie tą najstarszą fazę zamku murowanego?
Podobne rzeczy są na innych zamkach. Mówiliśmy o tym, że w Olsztynie, w Smoleniu, prawda, w Bobolicach, więc no, ja już nie mówię tam o Lipowcu i, i innych na, na ziemi sądeckiej zamkach. Więc gdybyście Państwo byli uprzejmi odpowiedzieć, jak ten zamek fachowo w literaturze nazywamy, a, a ciągle o nim mówiliśmy tutaj Państwu.
<laughs> Tak więc, moi kochani, żeby wziąć udział w konkursie, jest, musisz być subskrybentem kanału Archeolog w Szpilkach Kasia Heels Kasia, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zostawić komentarz o treści zamek i w tym komentarzu dopiszcie proszę odpowiedź na pytanie konkursowe pana doktora, ale ponieważ jesteście łobuziaki i potraficie od siebie ściągać, to dopiszcie nam jeszcze w komentarzu, za co lubicie serię zamkową. I generalnie, moi kochani, tym razem, ponieważ były już konkursy na kanale Archeolog w Szpilkach, tym razem o wybranej osobie, o wygranej osobie zdecyduje doktor Pierzak. Pamiętacie poprzedni konkurs, w którym było do wygrania wyjazd ze mną na wykopaliska? Wygrał pan Krzysztof Chrząstowski, który był bardzo zadowolony z udziału w wykopaliskach, ale tam w jakiś sposób mogliście od siebie ściągać odpowiedzi, ale też chodziło o najpiękniejsze wyrażenie swojego zdania na temat archeologii. Więc tym razem dobrego wyboru, naj, najpiękniejszej, najbardziej chwytającej za serce odpowiedzi, no właśnie tą odpowiedź wybierze pan doktor Pierzak i ja nie będę się w ogóle w to mieszać. To my skontaktujemy się z wygraną osobą. Co ważne, dzisiaj mamy, panie doktorze, szesnastego szesnastego września, zatem dajemy Wam dokładnie siedem dni na czasookres, kiedy będzie trwał ten konkurs, czyli szesnaście plus siedem, dwudziestego trzeciego do godziny osiemnastej będzie trwał konkurs.
Tak. osiemnastej, tak jest.
Zwycięzca będzie ogłoszony oczywiście na społecznościach. Zatem już nie przedłużając i reasumując, podsumuję Wam to, co, to, to, te warunki konkursowe, jeśli ktoś chce wziąć udział w konkursie. Bądź subskrybentem kanału Archeolog w Szpilkach, zostaw łapkę w górę i zostaw komentarz o treści zamek, odpowiedz na pytanie konkursowe pana doktora Pierzaka i napisz, za co lubisz serię zamkową. Dziękujemy Wam serdecznie i zapraszamy Was serdecznie do udziału w konkursie.
Dziękuję.
Pa, pa!
Do widzenia.
<laughs>
Więc.